17. kolejka PKO Bank Polskiej Ekstraklasy i starcie Cracovii z Zagłębiem Lubin. Przed meczem jednak minuta ciszy, bo we wtorek w wieku 62 lat zmarł Jan Furtok. Furtok to reprezentant Polski, uczestnik mundialu w 1986 roku, a w klubowej piłce legenda GKS-u Katowice. Przenosimy się na boisko, szósta minuta gry i kontrowersja. Faulowany Beniamin Kalman przez Michała Nalepę. Na początku żółta kartka dla obrońcy Zagłębia, choć Miedziowi twierdzili, że to napastnik Cracovii. W tej sytuacji przewinił. Mamy analizę VAR i żółta kartka zmieniona na kartkę czerwoną, a więc od 9. minuty Zagłębie będzie grało w osłabieniu. Od razu stały fragment gry dla gospodarzy. Piłka w pole karne, Beniamin Kalman strzela i dobrze w bramce Zagłębia Dominik Hładun. Jeszcze nie koniec tej akcji, jeszcze Pasy przejmują piłkę. Bzdyl. Bzdyl do Olafsona. Ten oddaje piłkę do Fabiana Bzdyla i Cracovia prowadzi 1-0. Coś niesamowitego! Pierwszy mecz w wyjściowej jedenastce tego chłopaka. Fabian Bzdyl ma zaledwie 16 lat. Czwarty mecz w PKO Bank Polski Ekstraklasie i pierwsza bramka. No cudowny prezent na 17. urodziny, które będzie obchodził 2 grudnia. Bzdyl to także wychowanek Cracovii i to właśnie Pasy w kolejnej akcji. Beniamin Kalman. Kalman do Hasicia, ten oddaje do Majgarda, dobrze Hładun, a potem słupek i nie ma drugiej bramki dla Cracovii. Majgard w tym sezonie w naprawdę dobrej formie, 5 goli i 2 asysty, to dorobek pomocnika Pasów. Druga część gry, Olafsson pada w polu karnym, gwizdek sędziego Damiana Kosa milczy. Kolejna akcja drużyny prowadzonej przez Dawida Kroczka. Spore zamieszanie, Majgard do Kalmana, ten obok słupka bramki Zagłębia. Beniamin Kalman już 11 goli, 7 asyst, kapitalny wynik napastnika Cracovii. No dzisiaj tego swojego wyniku jeszcze nie poprawił. Hasić do Kalmana i lider klasyfikacji strzelców PKO Bank Polski Ekstraklasy nie trafia do siatki. Końcówka tego meczu. Jugas. Jugas do Ravasa, ale za lekko. Dawid Kurminowski był pierwszy przy piłce, ale zatrzymał go golkiper Cracovii. Ostrzeżenie dla gospodarzy.
Gospodarze jeszcze bez czystego konta u siebie w tym sezonie, no i robią wszystko, by zdobyć drugą bramkę, a nie jakiegoś gola stracić, ale szansę zmarnował Bochnak. Za długo czekał z tą decyzją o strzale i zdążył ustawić się Dominik Hładun. 90. minuta gry. Beniamin Kalman. Finn czeka na partnerów. Beniamin Kalman, jego koledzy są już w polu karnym. Kalman do Majgarda i tym razem to on marnuje wyśmienitą sytuację. Dużo sytuacji stwarzała Cracovia, ale wciąż tylko jeden gol. Teraz piłka do Filipa Rózgi. Chyba zawodnik Cracovii był na spalonym. Rózga trafia do siatki. Jest podniesiona chorągiewka przez sędziego liniowego. Ta bramka długo była sprawdzana na wozie VAR, ale w końcu sędziowie orzekli, że tak, tu był spalony. Doliczony czas gry. Wdowiak do Sejka. Wacław Sejk w polu karnym utrzymał się przy piłce gracz Zagłębia. Marek Mróz odbija piłkę, Rabas, Jarosław Jach i jest remis 1-1. Ależ pluć będą sobie w brodę gospodarze, tyle sytuacji i nie było drugiego gola. No to mamy remis, Jarosław Jach z pierwszą bramką w tym sezonie. Niepocieszony trener Dawid Kroczek, co innego szkoleniowiec Zagłębia, on może triumfować, bo jeden punkt przy ulicy Kałuży dziś znaczył naprawdę dużo. Pasy w tym momencie są na czwartym miejscu w tabeli, Zagłębie jest 12. Cracovia Zagłębie 1-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.